Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja chciałem pytać o co innego, ale wielce czcigodny Jarosław Sachajko powiedział, że nie wiadomo, że nie wypada pytać imigrantów o ich wyznanie. Otóż chciałbym wyjaśnić wielce czcigodnemu panu posłowi, że islam jest religią o sześćset lat młodszą od chrześcijaństwa i sześćset lat temu chrześcijanie też uważali, że należy przymusowo nawracać ludzi na chrześcijaństwo. I ci imigranci przyjeżdżają do Polski, są porządni ludzie, chcą pracować jak najbardziej, tylko jeżeli się nadarzy okazja, że można pod przymusem nawrócić na islam, to oni muszą to robić, bo to im nakazuje ich religia. I to jest bardzo poważny powód, dla którego nie należy zbyt dużej ilości muzułmanów do państwa sprowadzać. Przy okazji chciałem wyjaśnić, zwłaszcza lewej stronie, bo to ich głównie dotyczy, że muzułmanie to chrześcijan i Żydów jako ludy księgi tolerują, ale ateistów to oni mordują. Dziękuję za uwagę.